W dzisiejszym odcinku zaprezentujemy wiosenne ombre przy użyciu kolorów z kolekcji Springsecco. Będzie kolorowo i z błyskiem. Nazywam się Magda, a to jest kanał dedykowany stylizacji paznokci. Dzisiaj z nami Adriana Mariańska z Centrali.
Cześć! Dokładnie.
Powiedz, czym się zajmujesz w Centrali.
Maluję, testuję, tworzę zdobienia i jeszcze kilka innych rzeczy robię, o których Wam nie mogę powiedzieć.
A to, co możemy powiedzieć i pokazać, najlepiej obejrzeć na przykład na Instagramie czy Indigo Nails, czy też Indigo Szkolenia. A dzisiaj tutaj na YouTubie co zrobimy?
Dzisiaj zrobimy ombre z wykorzystaniem najnowszej kolekcji Springsecco.
Spring Secco! Zaczynamy! Zdobienia wykonamy przy użyciu kolorów Lux Torpeda, Springsecco, Girls Wanna Have Glam, Trele Morele, La Bamba, Mad Woman. Topy to Tip Top i Super Matte. Ponadto użyjemy Sugar Effect, proszku akrylowego Fashion Clear, brusha Cupcake, pędzla Master Nail Art zero zero siedem, sondy i mini gąbeczki do ombre. W okresie Bożego Narodzenia i karnawału mogliśmy podziwiać wiele pięknych ombre z glitterami. Najczęściej były one od wolnego brzegu, te glitterki układane i wycieniowywane w stronę skórek. Wiosną zrobimy to inaczej. Teraz będziemy pracować na glitterowej powierzchni przy użyciu mocnych lub pastelowych kolorów. Tips pokrywamy kolorem Lux Torpeda. Malujemy go dwiema warstwami i utwardzamy każdą z nich przez trzydzieści sekund w lampie. Przy pomocy sondy nabieramy Sugar Effect z pojemnika i nakładamy na dolną część tipsa. Przed przystąpieniem do pracy gąbką musimy ją przygotować. Jeśli jest nowa, odcinamy pierwszą warstwę produkcyjną. W nowej gąbce powierzchnia jest zbita, dlatego należy ją odciąć. Następnie wkładamy gąbkę w zaciskarkę typu X. Przy pomocy form do przedłużania paznokci usuwamy zanieczyszczenia z gąbki. Oczyszczanie gąbki przy pomocy formy to jest fajny i skuteczny krok, ale trzeba pamiętać o jednej rzeczy, nie przedobrzyjmy przypadkiem, bo będziemy mieli efekt odwrotny od zamierzonego. O co mi chodzi? Jeżeli zbyt mocno albo zbyt wolno będziemy oczyszczać tą gąbkę od naszej formy, to zamiast ściągnąć paprochy, co faktycznie wydarzy się, naruszymy jej strukturę. I teraz zamiast mieć świeżutką, fajną gąbkę, to będziemy mieli poszarpaną gąbkę, którą jak za chwilę zaczniemy robić ombre, to kawałki tej gąbeczki zostaną nam na kolorze, a tego przecież nie chcemy. Czyli jaki powinien być ten ruch stemplowania, który zapewnia nam oczyszczenie gąbki poprzez formę? Szybki i dość lekki. Jaki nie powinien być? Wolny i taki mocny, bo wtedy wiemy, co się wydarzy. Zaczynamy blendowanie od środka tipsa, kierując gąbkę na boki od lewej do prawej strony energicznymi ruchami.
Blendujemy w jednym miejscu do momentu, aż gąbka wchłonie nadmiar produktu. Następnie milimetr po milimetrze przesuwamy się w górę tipsa. Utwardzamy przez trzydzieści sekund w lampie. Na dolnej części tipsa ponownie nakładamy Sugar Effect i dokładnie energicznymi ruchami od środka na boki blendujemy kolor. Stopniowo, milimetr po milimetrze przechodzimy w górę tipsa. Utwardzamy przez trzydzieści sekund w lampie. Trzecia warstwa to już tylko wycisk z gąbki, dzięki któremu stworzymy idealne przejście tonalne. Utwardzamy przez trzydzieści sekund w lampie. Zabezpieczamy tip-topem i ponownie utwardzamy przez trzydzieści sekund w lampie. Gotowe! Tak prezentuje się pierwsze ombre. Kolejny tips pokrywamy kolorem Springsecco. Malujemy go dwiema warstwami i każdą z nich utwardzamy przez trzydzieści sekund w lampie. Na dolną część tipsa nakładamy kolor Trele Morele. Blendujemy takim samym schematem co poprzednio, czyli od środka na boki, przesuwając się milimetr po milimetrze w górę tipsa. Utwardzamy przez trzydzieści sekund w lampie. Kiedy tworzymy ombre lakierami hybrydowymi, musimy się liczyć z tym, że przejścia tonalne będą nieco bardziej delikatne niż w przypadku pracy żelem do zdobień. Ale jest na to sposób. Jeżeli zmatowimy naszą powierzchnię, na której za chwilę będziemy tworzyć ombre hybrydowe, będzie ten efekt dużo bardziej widoczny. Mamy trzy sposoby na zmatowienie powierzchni. Możemy użyć topu do matu, supermat, możemy pokryć ją proszkiem akrylowym, albo możemy po prostu wziąć buffer i delikatnie sobie zmatowić paznokcie. Pokrywamy tips kolorem Super Matte i utwardzamy przez trzydzieści sekund w lampie. Na dolną część tipsa nakładamy drugą warstwę koloru Trele Morele i blendujemy od środka tipsa na boki energicznymi ruchami. Widać już powoli, że kolor jest bardziej nasycony. Utwardzamy przez trzydzieści sekund w lampie. Kolejny raz pokrywamy tips cienką warstwą Supermatta i utwardzamy przez trzydzieści sekund w lampie. Nakładamy trzecią warstwę koloru Trele Morele i blendujemy tym samym schematem co poprzednio. Utwardzamy przez trzydzieści sekund w lampie. Kolejna warstwa to już tylko wycisk z gąbki, czyli nie dokładamy produktu i tak samo od środka na boki blendujemy ostatnią warstwę. Utwardzamy przez trzydzieści sekund w lampie. Następnie zabezpieczamy zdobienie tip-topem. Pędzlem Master Nail Art zero zero siedem wyrównujemy linię światła i utwardzamy przez trzydzieści sekund w lampie. Gotowe! Kolejny tips pokrywamy kolorem Girls Wanna Have Glam. Malujemy dwiema warstwami, utwardzając każdą z nich przez trzydzieści sekund w lampie. Od góry tipsa nakładamy po kropli La Bamba i Mad Woman. Jak zawsze zaczynamy rozblendowanie kolorów od środka tipsa i energicznymi ruchami, milimetr po milimetrze, przesuwamy gąbeczkę w prawą stronę, do środka i na lewo. Nie przesuwamy gąbki w innym kierunku, dopóki pierwsza warstwa nie zostanie dobrze wycieniowana. Blendujemy do połączenia kolorów i wchłonięcia nadmiaru produktu przez gąbkę. Nieutwardzoną warstwę posypujemy obficie proszkiem akrylowym Fashion Clear.
Nadmiar strzepujemy do pojemnika i utwardzamy przez trzydzieści sekund w lampie. Nadmiar pyłku usuwamy pędzlem Cupcake Brush w kolorze Pastel Blue. W przypadku ombre pierwsza warstwa jest kluczowa, najważniejsza. Musimy się dobrze postarać, żeby ją pięknie rozblendować i żeby nie było widać żadnych śladów po gąbce. Jeżeli trochę przymkniemy na to oko, licząc, że w kolejnej warstwie uda nam się ten efekt nieco przytłumić, o nie, wręcz przeciwnie, on będzie coraz bardziej widoczny. Dlatego nie uciekamy od pierwszej warstwy, blendujemy tak długo, aż mamy piękne przejście tonalne, utwardzamy i dopiero wtedy nakładamy kolejną warstwę. Powtarzamy czynność. Nakładamy po kropli kolorów La Bamba i Mad Woman w takiej samej kolejności co poprzednio i ponownie blendujemy. Drugą warstwę również posypujemy proszkiem akrylowym Fashion Clear. Utwardzamy przez trzydzieści sekund w lampie. Resztki akrylu usuwamy miękkim pędzlem Cupcake Brush. Ostatnia warstwa to jak zawsze wycisk z gąbki w celu podbicia kolorów i uzyskania dokładniejszego przejścia między nimi. Utwardzamy przez trzydzieści sekund w lampie. Zabezpieczamy zdobienie tip-topem i ponownie utwardzamy przez trzydzieści sekund w lampie. Gotowe! Tak prezentują się wszystkie dzisiejsze zdobienia. I to już koniec naszego odcinka. Dajcie znać w komentarzach, czy lubicie tej wiosny błyszczeć, tak jak większość pokazów mody, które, och, dziwnym trafem, tak samo jak Indigo, postawiły na błyszczące kolory tej wiosny. Pamiętajcie, że jesteśmy zawsze w czwartki o godzinie siedemnastej ze świeżutkim materiałem. Dzięki za uwagę i do zobaczenia. Pa!